Myszka wzięła do ręki mały flet i zagrali bardzo słodką i uroczą piosenkę. Uderzanie w bębny, brzdąkanie na strunach sprawiło, że łąki zaczęły tańczyć i śpiewać. Królik się kręci, lis się huśta. Gdy utwór został zagrany, sowy pohukiwały jednocześnie. Śpiewanie piosenek, nucenie piosenek. Mori także klaskała i śpiewała. Przy bardzo niskim smyczku dźwięk ucichł. Myszka miała wspaniałą noc, gwiazda muzyki, o której każdy marzy. Gwiazda, gwiazda muzyki, o której każdy marzy. Gwiazda muzyki w
W ciemnościach nocy ryknął lew i widziałem gwiazdy świecące jasno. Policz jeden, policz dwa, następnie trzy i cztery przez niebieską linię. Pięć świeci wysoko, sześć błyszczy nisko, siedem gwiazd zaczęło świecić. Osiem świeci złotem, dziewięć rozświetla niebo, dziesięć gwiazd tańczyło przed jego oczami, z dumą wzbiło się wysoko w niebo. Policzyłem gwiazdy, jedną po drugiej, pod belkami rozbrzmiewa ryk lwa. W ciemnościach nocy ryknął lew i widziałem gwiazdy świecące jasno. Policz jeden, policz dwa, następnie trzy i cztery przez niebieską linię. Pięć świeci wysoko, sześć błyszczy nisko, siedem gwiazd zaczęło świecić. Osiem świeci złotem, dziewięć rozświetla niebo, dziesięć gwiazd tańczyło przed jego oczami, z dumą wzbiło się wysoko w niebo. Policzyłem gwiazdy, jedną po drugiej, pod belkami rozbrzmiewa ryk lwa. Lody ślizgają się po podłodze, przeszło przez drzwi kuchenne. Pobiegłam za nim, on skoczył na krzesło, potem zbiegłam po schodach na korytarzu. Pobiegł w stronę słońca, a krople roztopiły się w drodze powrotnej. Gdy złapiesz pachołek, zaczyna się on kręcić. Prawie zeskoczyłem na ziemię. Złapałem go od razu, ale był już bliski załamania. Ale musiało pozostać w moich rękach, nie pozwól, aby lody uciekły.
Drgają się po podłodze, przeszło przez drzwi kuchenne. Pobiegłam za nim, a on wskoczył na krzesło. Potem zbiegłam po schodach na korytarzu, pobiegł w stronę słońca, a krople roztopiły się w drodze powrotnej. Gdy złapiesz pachołek za... Moja poduszka szepnęła do A i B i P. Następnie cicho zanucił literę C, C. Zaśpiewaj D, E, F, A, G. Zaśmiał się i zaczął dziwnie oddychać. Wstrząsnęło H i krzyknęło I. Potem przelecieli J i K, L, M, N, wybuch. O i P znów szepnęli. Q, R, S i ziewnął. Nie ma nic złego w T, U i V. W, X, Y, Z, sukces. Szka szepnęła do A i D, A i B. Następnie cicho zanucił literę C, C. Zaśpiewaj D, E, F, F, A, G. Zaśmiał się i zaczął dziwnie oddychać. Wstrząsnęło H i krzyknęło I. Potem się... Ciasteczka zniknęły z tacy. Wydawało się, że się ukryło. Dzieci rozglądały się w lewo i prawo. Sprawdzili półki ze wszystkich sił. Zaglądają pod dywan, a potem w kapeluszu znalazło się ciasteczko. Zaśmiałem się cicho i próbowałem uciec, ale zabawa w chowanego była tylko zabawą. Roześmiali się i podzielili się ciasteczkami. Nie mogłem znaleźć lepszej nagrody. Tajne miejsce do przechowywania ciasteczek. Ciasteczka zniknęły z tacy. Wydawało się, że się ukryło. Dzieci rozglądały się w lewo i prawo. Sprawdzili półki ze wszystkich sił. Zaglądają pod dywan, a potem w kapeluszu znalazło się ciasteczko. Zaśmiałem się cicho i próbowałem uciec, ale zabawa w chowanego była tylko zabawą. Roześmiali się i podzielili się ciasteczkami. Nie mogłem znaleźć lepszej nagrody. Tajne miejsce do przechowywania ciasteczek.
Wziąłem naleśniki z patelni. Odbijało się, toczyło i szybko uciekało. Skakał po podłodze w kuchni, a potem wybiegłem za drzwi. Skoczył wysoko i dotknął ściany, podskakiwał na korytarzu na drugim piętrze. Szczenięta szczekają, koty gonią, naleśniki odbijały się z zawrotną prędkością. Wróciło na mój talerz, a potem wybuchnął głośnym śmiechem. To salto było niesamowite. Taka wesoła uczta, jaki głupi los. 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 Znikniały naleśniki z patelni, odbijały się, toczyło i szybko uciekało. Skakał po podłodze w kuchni, a potem wybiegłem za drzwi. Skoczył wysoko i dotknął ściany. Podskakiwał na korytarzu na drugim piętrze. Szczenięta szczekają, koty gonią, naleśniki odbijały się z zawrotną prędkością. Wróciło na mój talerz, a potem wybuchnął głośnym śmiechem. To salto było niesamowite. Taka wesoła uczta, jaki głupi los. Taka wesoła uczta, jaki głupi los. Taka wesoła uczta, jaki głupi los. Taka wesoła uczta, jaki głupi los.
Delfiny pływały pod niebem. Znalazłem kilka muszli, które mogłem rzucać wysoko. Potrząsał nimi delikatnie, merdając ogonem i udało mi się bez problemu obsłużyć pięć z nich. Masło błyszczą w świetle. Wirowały jak czyste, jasne gwiazdy. Wszystkie ryby klaskały i entuzjastycznie witały pokaz. Pociski kręciły się wszędzie. Wypełnił wszystkich dźwiękiem, który każdemu przypadł do gustu. Następnie zatonął pod otaczającymi go falami, żonglujące delfiny wyskakujące do morza. Do morza.
Delfiny pływały pod niebem. Znalazłem kilka muszli, które mogłem rzucać wysoko. Potrząsał nimi delikatnie, merdając ogonem i udało mi się bez problemu obsłużyć pięć z nich. Masło błyszczą w świetle. Wirowały jak czyste, jasne gwiazdy. Wszystkie ryby klaskały i entuzjastycznie witały pokaz. Pociski kręciły się wszędzie. Wypełnił wszystkich dźwiękiem, który każdemu przypadł do gustu. Następnie zatonął pod otaczającymi go falami, żonglujące delfiny wyskakujące do morza. Do morza.